Życie jest krótkie i trzeba umieć, trzeba umieć wyjść z kiepskiego filmu, odłożyć kiepską książkę, odejść od złego człowieka, jest ich wielu. Rezygnować z tego, co nie wychodzi, nawet od przeciętności należy odejść. Jest ich wielu. Czas jest cenniejszy. Lepiej się wyspać, lepiej zjeść, lepiej popatrzeć na ogień, na dziecko, na kobietę, na wodę. Muzyka stała się wrogiem człowieka. Muzyka narzuca się, wdziera się do uszu. Przez ściany, przez sufit, przez podłogę. Wdychasz muzykę i uderzenie syntezatorów. Niskie uderzają w klatkę piersiową, wysokie swędzą pod plombami. Spektakl jest mniej bezczelny, ale też nie da się od niego uciec. Warczą, czepiają się, podcinają nogi. Komputer jest przylepny, świeci jak duch, wabi jak wschodni bazar. Grzebiesz, szukasz, szukasz. No, znajdujesz coś, próbujesz to dostosować, wyrzucasz, znowu grzebiesz, znalazłeś coś, przemyślałeś, wyrzuciłeś. Myśli są wspólne, słowa są wspólne. Nie, życie jest krótkie i tylko książka jest delikatna. Zdejmujesz ją z półki, kartkujesz, odkładasz. Nie ma w niej nachalności, nie wdziera się do ciebie bez pytania. Stoi na półce, milczy, czeka, aż ktoś weźmie ją w ciepłe dłonie. I wtedy się otworzy. Gdyby tak było z ludźmi, jest nas wielu, nie da się wszystkich przykartkować, nawet jednego, nawet swojego, nawet siebie. Życie jest krótkie, coś się samo ujawni, dla czegoś ustalisz zasady. Na resztę nie ma czasu. Jest tylko jedna zasada: odchodzić, rzucać, uciekać, zatrzaskiwać lub nie otwierać. Aby nie poświęcić na to chwili przeznaczonej dla czegoś, kogoś innego.